Jadę, wszyscy się przyglądają. Wzięli gościa, ustawili podobnego do Khaleda Halidowa, czy coś takiego tutaj teraz, żart. I specjalnie ten, że też taka broda i w ogóle taki wygląd podobny. No ten taki, co MMA walczy, nie? I generalnie w Niemczech był żart, że KO podjechał samochód, taki próbował wjechać przede mnie, ten, że mnie pokona, że będzie ten, w ogóle to jest 3:00 w nocy, 4:06. Ja się zbliżam do
A4, E40, kierunek KUCU przez 93
Katowic. Cały czas trwa cały czas po prostu widowisko ze mną w roli głównej, tylko to jest takie widowisko sekretne. Ale co chcę powiedzieć? Jest inaczej. Inaczej jest niż zwykle. Widać, że się ktoś bardzo wkurzył. Jest cały czas próba uspokajania, znaczy zabronienia taranowania tirami. Jest widać zakaz jakiś, taki bardzo poważny zakaz atakowania mnie tirami. I naprawdę w czasie tego przejazdu, w tym tygodniu, prawie że nikt mnie nie atakował. Tylko takie sporadyczne sytuacje były, kiedy ja tutaj już tak, oczywiście prywatnie mówiąc, sam do siebie pod nosem krytykowałem bardzo to, że jestem niesprawiedliwie traktowany przez tą inwigilację, przez ten tłum. I wtedy dopiero jak już tak bardzo, bardzo skrytykowałem, na przykład teraz ostatnio zaatakował mnie za Oleśnicą Małą jeden tir, już tak ostro mnie zaatakował, bo powiedziałem, że przytoczyłem anegdotę, tutaj sobie nagrywałem filmik prywatnie o tym, jak w Górze Świętej Anny, kiedy ostatni raz grałem na giełdzie, i że w momencie, kiedy przekroczyłem barierę 200 zł zysku, już miałem... Tu jest najgorszy moment, jeśli chodzi o live'a. No, nie zauważyłem tego. Tu jest takie pasmo 2-3 km, gdzie jest po prostu brak zasięgu i muszę przeczekać to. Tutaj będzie po prostu bardzo, no jedna kreseczka jest LTE plus i dobra, musimy poczekać chwileczkę. Zresztą, no tutaj też od razu jak jest, jeżeli też ja mówię coś niekorzystnego, to widać, że to jest takie wyciszane, osłabiane, jakieś takie blokowane na różne sposoby.
Tylko zaraz, moment, ja sobie tutaj chwileczkę jeszcze poczekam. Nie, dobra, tutaj o, już jest dwie kreski, trzy kreski, dobra. Na czym polega myk cały? Ja zaraz wyjaśnię, dlaczego ja jadę, skąd ja się tu wziąłem, bo wiem, że nie wyjaśnię tutaj na żywo, o co chodzi, że nagle jestem w trasie. No po prostu musiałem jechać, musiałem na chama pojechać i próbować jeszcze ratować to wszystko. Ale to dobra, wyjaśnię zaraz. Na czym polega cały myk, że to środowisko, które mnie inwigiluje, traktuje mnie jak prywaciarza za komuny. I za każdym razem, kiedy ja na przykład grałem ostatni raz na giełdzie i przekroczyłem zysk plus 300 i od razu jak czary mary ludzie wyskoczyli i zaczęli protestować, nie? Na parkingach, szczególnie jak na Górze Świętej Anny, jak tu ruszałem w trasę. I później, no nie mogę powiedzieć, że bezpośrednio, no to jest czynnik przeszkadzający mi i wytrącający z równowagi i osłabiający i tak dalej. I później, no tak czy siak, po prostu później przejechałem 100-200 km, spanikowałem, wycofałem się z rynku i po prostu już później ostatecznie przegrałem, nie? Wiadomo, jak się to teraz skończyło, że już jest po prostu taka sytuacja, też to wpłynęło na to, w momencie, kiedy ja powiedziałem o tym, zacząłem się żalić, nagrywać sobie tutaj w prywatnym filmiku, to właśnie mnie ten tir zaatakował, nie? I widać, że też przekroczyłem tak jakby pewien poziom krytyki i oni nie wytrzymali i wyłamali się z tego zakazu, ale tak generalnie widać, że później znowu przestały mnie atakować te tiry. Takie pojedyncze sytuacje, że jest naprawdę wyjątkowa sytuacja, że ktoś tam się uparł, strasznie ktoś się wkurzył i jest jakiś taki ewidentny zakaz taranowania tirami. No tłum stosuje jakieś różne inne sposoby atakowania mnie i tak dalej. Właśnie jest jakiś taki żart, że będzie walka, nie? Ktoś tam się będzie bił ze mną i że to Kalido w MMA i ten. Tak sobie żartują, ja jest takie robię, wyszukuję osoby podobne i w czasie tego przejazdu, nie? A dobra, teraz wyjaśnię tak szybko, bo o co chodzi w tym nagraniu, że tutaj na chwileczkę obrócę kamerę, jadę, nie? Mówiłem, że jestem w domu, że czekam już na komornika, że długów jest zarobione, nie? A tutaj nagle teraz jadę w trasie, nie? I o co chodzi, z czego to się bierze? Więc po prostu stwierdziłem, że muszę mimo wszystko spróbować i pojechać w trasę.
W troszkę taki szalony sposób pojechałem, no i jadę, no jakoś po prostu ten, już wracam z trasy teraz. Nawet po prostu już byłem tak przemęczony, tak wykończony, że nie miałem siły, żeby tutaj nagrywać to. Ale co chcę powiedzieć? Jak była ta zrzutka zrobiona, nie? I no oczywiście nikt nie wpłacił i tak dalej. Jest taki wniosek, że środowisko to inwigilacyjne, o tak powiem ogólnie, całe, tutaj cały ten tłum, którego ja jestem taką gwiazdą, którego wszyscy karzą, torturują i w ogóle dręczą i tak jakieś kary wymierzają, jest cały czas taki sąd polowy jakby trwa, zarzuty i tak dalej, nie? I takie eksperymenty psychologiczne. I ludzie nie chcą zapłacić za to. Chcą za darmo to robić. No tyle, taki jest wniosek, efekt, nie? Że no nie chcą, nie zachowują się ludzie fair, nie? Że okej, jesteś jak małpa w cyrku, występujesz tutaj, nie? My cię torturujemy, śledztwo prowadzimy, jakieś zarzuty stawiamy, jakieś różne szpagaty, siadania na głowach, czy jakieś ten Hungry Eyes, czy jakieś takie różne są zjawiska tutaj, czy że bios jakiś tam mam, nie? Różne takie milicyjne legendy i wszyscy biorą w tym udział i tak dalej, trwa to, ale równocześnie ja mówię, dobra, no okej, no to zachowajcie się fair, zostały w pewnym sensie wystawione rachunki za to, ja ponoszę koszty, no to dobra, no możecie to dalej robić, ale no zachowajcie się fair i zapłaćcie, nie? No i nikt nie zapłacił tłum, nikt nie zapłacił za to i ludzie chcą, żądają wręcz z tego wynika, taki jest wniosek, no za darmo tak jakby prowadzić to przedsięwzięcie, to widowisko. I ja będę musiał ponieść koszty tego. No i cóż, no nie wiem, zobaczę, próbuję jakoś to zrobić, próbuję jakoś to płacić dalej, jadę, tak jak widać. Już jest rano, rozwidnia się, dojeżdżam do celu, już mi zostało niedaleko, kilkadziesiąt kilometrów. Przejechałem ponad 1000 kilometrów dzisiaj, teraz w czasie tego przejazdu. Jestem już, muszę powiedzieć, trochę zmęczony. I no co tu mogę jeszcze dodać? Właśnie, no tak sobie pomyślałem, że nie wyjaśniłem do końca, dlaczego jadę, skąd się tutaj wziąłem. Miałem przecież w domu siedzieć, miałem już pozostać bezrobotnym i nie jeździć, ale nie mogę się z tym pogodzić. No tak właśnie Stwierdziłem, że kurde, mimo wszystko muszę jakoś jechać, spróbować przełamać tą barierę, w jakiś inny sposób to rozwiązać. Sam taki strajk, można powiedzieć, bo to troszkę taki strajk zrobiłem, nie? W pewnym sensie. A czy też organizm nie wytrzymał i też w czasie ostatniego przejazdu tłum mnie tak atakował do samiutkiego końca, jakieś, nawet na końcu nawet jakieś tam żarty sobie zaczęli robić, jakiś samochód zepsuł już koło 20 godziny, godzina 19, 20 na końcu trasy, nie wiem, czy to było piątek, czy sobota, nie, tak, piątek, bo jeszcze chyba załadunki tam były, że po prostu takie głupie żarty jakieś, czy ten, w czasie właśnie tego remontu samochodu i już, ale jednak, no jak już człowiek jedzie tyle godzin, to no ciężko jest tak zrozumieć tego typu żarty i podejść do tego z dystansem i już po prostu organizm nie wytrzymał. I stwierdziłem, że już chyba nie pojadę w ogóle, nie? Ale no tak widać, że no nie mogę się z tym pogodzić i mimo wszystko jadę i próbuję. Dobra, nie mam teraz siły tłumaczyć, wyjaśnić tego wszystkiego. Powiem tylko tak, a właśnie, taką rzecz, że będę robił drugi kanał bieda.pl, bo mam taką domenę wykupioną bieda.pl. To jest takie jedno z przedsięwzięć. Pomyślałem sobie, że jeżeli tłum wymusza na mnie tą biedę, nie? Jeżeli ta inwigilacja, to środowisko policyjne traktuje mnie jak takiego prywaciarza, który kombinuje, oszukuje, nie? I chce po prostu jakiś łatwy zysk mieć i na giełdzie i tak dalej, i wszystkie te projekty są niszczone. Jedyny projekt, jaki mogę przeprowadzić, no to to jest w sumie bieda.pl, czyli chcę tam na tym kanale zrobić coś innego niż tutaj. Pokazać, w jaki sposób ta bieda wygląda, jak się żyje, jak się funkcjonuje, jak to wygląda i tak dalej. Nie wiem, jeżeli dojdzie do komorników i tak dalej, nagrywać to wszystko, ale bez tego elementu inwigilacji, bez tego elementu dyskutowania, takiego żalenia się na to niesprawiedliwy system, krytykowania i tak dalej, tylko właśnie bardziej taki, w takiej formie dokumentalnej, bardziej skoncentrowanie się na takiej biedzie, jakieś tam ignorowanie tych trudnych tematów. No, można powiedzieć takie troszeczkę bardziej no inny eksperyment. No zobaczymy, czy to, jaki to będzie odbiór i jak to się ten. Pomyślałem sobie, że tak w sumie to jestem skazany na biedę. Cały czas funkcjonuję w tym, całe życie. Jestem ekspertem, mam dużo do powiedzenia na ten temat. Na przykład jeżeli chodzi o pomoc charytatywną, jeżeli chodzi o jakieś tam pomaganie, jakieś takie życie, funkcjonowanie w jakichś takich patologicznych warunkach, czy i tak dalej, no to Całe życie żyję w tym, funkcjonuję, non stop ten. Znam różne dziwne ciekawostki na ten temat i no w sumie mogę taki kanał zrobić, bo może tutaj na tym wizja lokalna może istnieć jakaś taka bariera, nie? Która nie pozwoli przekroczyć pewnego poziomu i tak dalej, a może jak podejdę do tego w inny sposób, to no kto wie, może jakoś no ciekawy eksperyment taki, nie? I a poza tym, no chyba to jest jedyne, co mogę, jedyny jakiś projekt, jaki mogę prowadzić, to bieda.pl, nie? No jedyne chyba, na co mi pozwolicie, nie? Tak więc to zrobię. No, wjeżdżam już na górę Świętej Anny i na razie wyłączam, bo nie mam już siły.